Cześć, z tej strony Tomek i w dzisiejszym odcinku zrobię coś innego kompletnie. Oczywiście znowu z zakładką. I ogólnie będę chciał wykonywać te misje, więc tylko te można wykonywać, więc potrzebuję wziąć do decku Sticklewratha. A więc, bo chcę ogólnie odblokować, w skrócie jestem graczem, który chce po prostu odblokować Wrathnara albo nowe spele, bo coś czuję, że to będzie mega OP rzecz. A więc ułóżmy jakiś deck ze Sticklewrathem. Żeby to... Bo muszę się skupić głównie na Sticklewrathach, więc może wezmę Rage, Haste, taki standardzik mój, barierkę. Jakaś jednostka tankująca byłaby też mile widziana, czyli Spartan. Nie wiem, Atreiosa dam, żeby ich boostował. I co może dać jeszcze? Lifesteal. Nie będę miał problemów, jeżeli będzie miał zamienienie w zombie jakiś gracz, bo to zamienienie w zombie mało się opłaci. Z takim deckiem wyruszam do walki przeciwko moim wrogom. Wydaje się ciekawy, ale to jest podgra z Sticklewrathami, więc wiecie. Ja z Sticklewrathami rzadko ich używam, ale jak zrobię te zadania, to będzie fajnie. Ogólnie chyba tam trzeba było zadać 10 tysięcy obrażeń. Sticklewrathowie muszą zadać, więc to troszeczkę, jakby to powiedzieć, jest. Ale sądzę, że tak jeden Sticklewrath powiedzmy, że zadaje 7 obrażeń, bo tyle zadaje jednostkom light, czy tam innym. To 7-5 obrażeń na jedno uderzenie. Można powiedzieć, że ich będę miał 11, a oni uderzają tam co jakiś czas. To może 3 mecze i zadanie zrobione, tak naprawdę. To zależy jeszcze, bo może się okazać, że gościu, nie wiem, będzie miał samych Eclipsorów, bo widziałem takich wariatów. Ja tak nazywam wariatów, bo sami Eclipsory, latające jednostki, kurczę. Wariacik. Ale ogólnie na początku z Sticklewrathami będę atakował. On gra pod łuczników. To niech będzie na goldzie, więc zrobimy taki coś. Ogólnie ostatnio straciłem trochę skilla, bo dawno nie grałem. Ranking też jest niski, więc trzeba go naprawić. I ogólnie myślę, czy nie zrobić przypadkiem jakiejś, nie wiem, może jakiegoś filmu, w którym to robię, albo coś tego typu. Widzę, że już przegrywam, super.
Bardzo super, naprawdę. Naprawdę, bardzo super początek. Gdyby to był... No trochę żal mi jest tego, że mam stricte wratków bardzo. Bo właśnie, no rozumiecie, o co chodzi. Bo gościu jak ma łucznika, to już wygrywa. Nie mogę go powalić, więc też tutaj jest taki problem. Więc wiecie, jak to jest. Bo jakbym mógł powalić... Jakbym miał Swordwraffa, on będzie miał zaraz coś lepszego. Niech jeden go goni cały czas, o. To on może mieć całą armię tam z tyłu już zrobioną. Gościu. Na razie zostaw mnie. Nie strzelaj do mnie. Ogólnie rzecz biorąc, on chyba gra pod czarodziei, magów lub coś tego typu. Rip Ridery? Fajnie, że w ogóle górników nie cofasz. Chyba nie ma ustawiony. Szkoda, że mam takie słabe jednostki, że armia... Czy się cieszę? Nie sądzę. Nie sądzę, żebym się cieszył z tego, że mam gościa, który ma Rip Ridera, kiedy ja nie mam łuczników. On będzie miał chmarę łuczników, więc muszę jakoś go dojechać. Ale myślałem, że będzie gorzej, szczerze. Ogólnie Sticklewratkowi będą akurat pożyteczną jednostką. Mają obszarowe obrażenia, więc idealnie się sprawdzają do czyszczenia grupek jednostek. I to mało wytrzymałych. Fajnie, że wziąłem jednostkę Heavy oczywiście. Jak ktoś wie, to wie. Dlaczego jednostka Heavy jest taka ważna. Ogólnie on nie steruje jednostkami, więc też to chyba będzie na plus wychodzić mi. Oczywiście zabieram sterowanie. Wyeliminować jak najwięcej łuczników zanim... Bo jego łucznicy są najgroźniejszą jednostką. Rip Rider sam z siebie nic nie osiągnie. Bez łucznika. Łucznik zadaje obrażenia, Rip Rider, jakby to powiedzieć, tankuje, więc pozbywając się łuczników, on nie ma armii. A co mu daje dwóch łuczników? Jak mam Spartan? Dobrze, że wziąłem tych chyba Spartan.
Nie atakuje już gościu. Chłop się przestraszył chyba tej armii. No ja bym też się przestraszył. Myślałem, że bardziej będzie gościu irytował w grze mnie. Ale na razie to co on zrobił? Mi nic tak naprawdę nie zrobił. Ja sobie moje noski biją go. I klewratkowie zadają obrażenia. A ja mam wolne, luźno. Klewratków wycofam, żeby mi nie obijali się tak łatwo. Bo nie chciałbym potracić całej armii w kilka chwil. Więc jest dobrze. Powiem tyle, jest dobrze i to bardzo. Już niedobrze. Muszę się wycofać, bo nie mam armii do walki chyba. Aż tyle na froncie, jakby to powiedzieć. Szkoda, że Spartanie nie mogą rzucać włóczniami. To by było coś. Stickwarlegacy, oni umią tak fajnie rzucają włóczniami, że kurczę, jeden Spartanin może wszystko zrobić, osiągnąć. Przyspieszam sobie i biję. Biję statuę Atriosem. Ogólnie chyba gościu zrobił głupi pomysł moim zdaniem. Kurczę, nie zdążyłem użyć. A miało być dobrze. Ale on samymi łucznikami za dużo nie osiągnie, jak mu tak szybko zabijam chyba tych Rip Raiderów. Może nie aż tak szybko jak wcześniej było, ale jednak nadal oni zadają coś, ci moi Spartanie. A więc bijemy. Nie udało mi się. Może być teraz ciężko, bo trochę zbierał tych łuczników. Mam mało Spartan. Rip Raidery może by więcej mi... On ma naprawdę gościu ciekawą strategię. Tylko że ja gdybym miał na przykład, nie wiem, crawlery, łuczników sam nawet, to ta taktyka jego nie dawała mu się by do niczego. Bo bym szybkim atakiem zmiótł jego armię z powierzchni ziemi. Co mu da to, że mam armię. Mam wielką armię i W tej chwili gościu chyba się przestraszy, bo wziąłem chyba kontrolę nad Spartanem, dlatego... Rób... O, masz tarczę założoną, super gościu, super. Sam założyłeś tarczę, jesteś mądry, Spartanie. Brawo ci bije, naprawdę brawo ci bije. I co do ataku. Jak widać, 10 minut nagrania i wygrywa się, bo wziąłem swój deck. Rip Ridery giną. Jeszcze lepiej. I oczywiście biorę sterowanie. Szybki atak i ruchy. Górników pomorduję mu teraz. Jak w masełko weszliśmy, o kurczę, on... Jak w masełko weszło wszystko. Jak teraz się... Gościu już przegrał, bo stracił całą ekonomię tak naprawdę. Wygrana, pierwsza wygrana. Widzicie, widzowie, nie warto robić waszych taktyk. I teraz zobaczymy, czy się chyba to zaliczyło, bo nie wiem, czy to się zalicza, czy idzie normalnie. Halo? With Sticklewrat. No, użyłem Sticklewratów. On, off, może off trzeba. Ale zobaczmy szybki meczyk, jak będzie na offie. Czy to będzie działać. Jeżeli nie, to znaczy, że to chyba nie działa jeszcze. Odcinek na pewno będzie dzisiaj dłuższy, ze względu na to, że będą dwa mecze. I chcę na pewno się upewnić, a nie będę wam jakby, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie rzecz biorąc, o, ciekawe, z kim teraz walczymy. W ogóle nawet wcześniej przeczytałem niku gracza, przeciwnika. Waiting for player. Możesz się szybciej ładować. Gościu? Niedługo będę musiał znowu... Kurczę.
A mi weszło na chwilę. Ech, i znowu trzeba czekać. Ogólnie rzecz biorąc, jestem strasznie i to strasznie nisko w rankingu. Widzowie. Na platynie. Muszę teraz wbić czempiona, a później Grandmastera, czy tam Mastera to się nazywało, czy Champion, nie wiem. Napiszcie mi w komentarzu, jak wiecie, jak to się nazywa, bo mi się już nie chce sprawdzać. God Odin Thor. Bóg Odin, chyba Odyn, nie Odin i Thor. Możliwe, że to Polak, ale możliwe, że to Anglik. Lubi Thora, czyli na pewno elektrycznością by chciał grać. No nie zobaczyłem, co on ma. Co ja robię tym górnikiem? Chyba za dużo wypiłem. Oczywiście atakujemy od razu, jak to zawsze robię. Fajną statuę masz, gościu, taką przezroczystą, fajną, szklistą. Ja też niedługo zamierzam sobie skupić jakąś fajną statuetkę. Oby nie szedł tylko w magów, będzie dobrze. Nie lubię takich graczy, co idą w magów. Okej, czyli będzie bardzo ciężko w naszym meczu. Bo Swordwaffowie są szybsi od Sticklewratów, więc jakby to powiedzieć, ja mam, jakby to powiedzieć, bardzo ciężkie życie w tej chwili. Nie wiem, wycofaj się, gościu, bo jeszcze mi umrzesz. Kurczę. A było tak fajnie już. Na pewno nie ma magów, albo gra pewną taktykę. Bo widziałem dużo ilość, w sensie, dużo graczy preferuje taką grę, że robi dużo Swordwrathów, a później Enslave Gianty spamią. Tak z 10 nawet Enslave Giantów czasem potrafię wystawić. No. Zobaczmy, co on ma. Albo nie, nie, nie pokazujmy mu, tylko jednego wystawmy. I się zawrócimy. On chyba też to samo wpadł. Podobne mózgi, myślę podobne. Podobnie. I zginął. Fajnie. Szkoda, że zajrzał do mojej... Gej? Tak, gej. Widzowie, oficjalnie gramy z gejem. Nie gej. Proszę, gej. Nie. Jeszcze długie włócznie.
On jest gejem. On jest gejem. Walczę z gejem właśnie, widzowie. Jakbym miał crawlery i bić samymi crawlerami tych Spartan, to byłoby jeszcze gorzej. Ale nadal jest źle, bardzo źle. Może w masie moi dużo Sticklewrathowie zrobią jego armii Swartłachów, ale chyba nie aż tyle, żeby powstrzymać całą ich chmarę. Ogólnie rzecz biorąc. Szkoda, że nie mam środek, a on ma. Kurczę. Ech, ciężkie czasy nastały. Jeszcze jednego mogę Sticklewratha zrobić na pewno. Nie będę używał raid. On chyba będzie miał burzę. Gościu. Mogę zrobić chyba dwóch Sticklewrathów. Jeszcze. Mam Atriosa, co najważniejsze. Trochę mam jeszcze zapasów w surowcach, więc też jest jeszcze bardzo fajnie. Mam limit zaraz jednostek. Może źle uleczmy. Uleczeni można iść na środek. Oni najpewniej się uleczyli tak, bo mają mało HP. I do ataku. Ogólnie do ataku. Sticklewrathowie, teraz jesteście najważniejszą jednostką. I chyba wygraliśmy dzięki teraz Sticklewrathowi i ich masie. Możliwe. W aktualnej chwili. Tylko nie, on... I on ma taką chmarę tych Spartan. Z tych jego długimi włóczniami, że nie damy rady. Chyba nie damy rady, widzowie. Nie damy rady mu się przejść przez niego. Przez jego chmarę armii. A Trios jest martwy, więc... Oficjalnie, widzowie, chyba wróg mnie w tej chwili pokonał. Ale mnie zdziwiło jedno, że nie ma burzy. Tak szczerze. To jest taka bardzo zabójcza broń. Wysyła rany gościu, żeby...
A to ciekawe dosyć. Chcę mieć limit jednostek uzupełniony. To jest nasza szansa, widzowie. Oficjalnie to jest nasza szansa, bo wysłał sobie Spartan, a ja odnowiłem sobie ilość ich. To jest nasza szansa. Ach, ja nie wiem, czy ta szansa nam pomoże, ale zobaczymy. Zobaczymy, widzowie, zobaczymy. Kurczę, a było tak ładnie i fajnie. Nie wiem, wycofam go trochę. Mojego Spartana mojego. Może będzie zajmował od tyłu. Czemu tak tu tak dużo bije te długie włócznie? Aż tak dużo to bije w tej grze? Nie no, oficjalnie widzowie nie przebije się przez ten mur tarcz. Widzowie. Spotkałem geja w uniformie. Jeszcze Atrios mi padł, super. Myślałem, że mi się coś uda ugrać, a tu... Oni mają takie długie włócznie, że to jest szok. Nie, to nie ma żadnego widzowie sensu. Nie sensu, tylko sensu. Taka walka. Gościu ma wielkie, długie dzidy, lifesteala jeszcze. Może ja też mam, ale... Nie, no widzowie, oficjalnie nie da się pokonać tego geja. Armii Turtłafy atakują mnie ciągle. Przejął środek i nie chce go oddać. Taki gej z niego. Nawet nie atakuje porządnie. Stoi i siedzi. Kurczę, ja co chwilę wysyłam jakieś na niego oddziały, super oddziały, tam, ten.
Kurczę, próbuję coś osiągnąć, a on stoi, broni się. A jeszcze spawner. A ja nie mam łuczników, żeby go wystrzelać. A i tak łucznicy są słabi. Jeszcze on dosyła więcej. Trzeba się wycofać. Bo to nie ma żadnego sensu. On chyba już totalnie z gejem, zielonym gejem walczy. Roślinny geje. O, już upadłem, super. Ale zobaczmy, czy w ogóle mi się to nabiło. Teraz zobaczmy jeszcze, czy to chociaż mnie pocieszy, że to się nabija. Czy się nie nabija, nie wiem. Nie nabije się. Nie wiem. Szczerze widzowie, nie wiem, czy to się nabija, czy nie. Wiem tylko tyle, że na on i na off nie działa to. Po prostu nie działa. Ogólnie zobaczmy, coś się tu dali. Wiem, no, jedyna fajna rzecz to będzie ten Wratchnar i te spele. Akurat mnie zastanawia, co robi ten prozelityzm. Nie wiem. Szczerze nie wiem. Nie działa. A więc co widzę? Na dzisiaj to kończymy odcinek. Oczywiście wezmę sobie jeszcze quest, diamenciki. Fajne są diamenty. Ogólnie rzecz biorąc, kończymy dzisiejszy odcinek i to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.